Jestem Zimioczek i zaczynamy. O, jak widzicie, to tak. No i gramy na Bóg, coś tam, nawet nie wiem, nie pamiętam i mnie. No, tak właśnie. Walę sobie dźwięk na 50, tak ogólnie. Tak. Tak to się właśnie robi. I tak jak obiecałem dzisiaj z Mo Creatures, tak, oczywiście jest tu Mo Creatures. Wow, co to jest za kanibal? Dzień dobry. <laughs> Będzie uciekał? O, dał mi patyki. Czemu to coś mnie bije? To byłoby tu żarcia załatwić poza tym. Tak. Magnes. No tu możemy sobie ustawiać różne rzeczy, czy pada, czy nie, help play the player, to save, tu różne, no nie wiem, co to jest, Braver, czyli różne takie te, nie? To jest Speed Amulet, no nie wiem, co to jest, nie będę cheatował oczywiście tutaj. Zobaczę co to gdzieś indziej. Się boję. Natomiast mamut, jeszcze go nie zabiłem. No, drzwi. Dzień dobry. Dobrze, nie wiem, czy mam checkpointy, nie mam. To teraz tu ustawił. A słuchajcie, zrobimy tak, że dzisiaj pójdziemy na tamten biom, chcieliśmy iść. To pójdziemy. Zobaczymy, co się tam kroi. I słuchajcie, słuchajcie mnie uważnie. W następnym odcinku pójdziemy tam, na to małe coś. Tak, musicie mnie uważnie słuchać, żeby wiedzieć, gdzie pójdziemy. I tutaj właśnie to jest polanka. Taka mała, niezbyt. Co tu szukać? Wow, o Boże. Klatkuję trochę czasami. I tak, i świnkę sobie zabijemy.
Wrzuca mi się jeszcze tamten filmik stary, bo z godzinkę go już wrzucam. I co to jest? Tu mamy jeziorko z wodą. I skunksy. One nam coś robią, jak ja... On we mnie pierdzi. Tak, no tutaj zdobyliśmy tylko jedno jedzonko. I poza tym zobaczyliśmy gąsienicę. <laughs> Jaki żal. Gąsieniczko, gąsieniczko nam coś zrobi? Je! O, slime mi dał. <laughs> No dwa hity idzie. No, świnka się tam zrespiła. Tak. To jest pustynia! O! Pójdziemy na pustynkę sobie. Bijecie patykiem, bo nie zrobiłem sobie jeszcze miecza. O, tam jest ma... What the fuck? Dobra. Mniejsza z tym. I pozdro dla autora tej mapki, bo musiał się sporo i to naprawdę sporo namęczyć, żeby to zbudować w ogóle. A słuchajcie, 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 mam takiego newsa bardzo wielkiego, że w następnym odcinku nie pójdziemy tam, bo przejdziemy tak. W następnym odcinku zwiedzimy to, potem przejdziemy tam, na tą gigakulę, potem tam, wrócimy się znowu tu, przejdziemy tu na dół do tej gigakuli, przejdziemy tu, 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 tam i nie wiem, czy tam jest coś dalej. Jak tak, to tam pójdziemy jeszcze sobie. O kurczę, jakiś łodziak. Jaka ciota! Dobra, dobra, kot, kot, dobra, nie bij mnie tą swoją łapką żulowatą. Dobra, żulu, zostaw mnie. Żul mnie zabił. <laughs> Zginąłem z ręki kota, żałosne. Naprawdę żałosne. Ale na serio, z ręki. A, tam jest nether. To na razie nie idziemy. Jak, no, z mojej wiedzy wynika, że w tych kulach są różne biomy. Tak, a tam mnie kot zabił. Nie, nie tu. Jeszcze gdzieś indziej. A, tam, dobra.
Tutaj. Dobra. <laughs> Kot mnie zabił. I w następnym odcinku, słuchajcie, pójdziemy sobie tam. Tylko że ja nie mam zbytnio rzeczy, żeby się tam dostać, ale mam pewien pomysł. Dostanę się tam poza odcinkiem. Bo to będzie... Boże, kot mnie zabił. Jaka hańba. O, ktoś się tam bije. Kur! Co to było? Ej, co to jest? Co to jest? Co to ma być? WTF. Jakiś wilkołak mnie jeszcze goni. Czary mary hokus pokus. Czary mary hokus pokus, hokus pokus. Czary mary rary rary hokus pokus. Bum, jest dzień, tak? I gdzie ja miałem iść? Znowu mnie zabił jakiś duży wolf. Nie, nie tam. Tam. I słuchajcie, nie wiem co to jest, ale to jest chyba zwykły wilczek sobie sam sobie tak stoi. Tak, i słuchajcie, na razie nie ma odcinków z Hero Zero. O, co to jest? O nie, nie, myślę, że mnie to nie zacznie atakować. To... Czemu to coś mnie goni? Dobra. Tam jest... Nie ma, dobra. Moje itemy. Myślę, że mnie ten wilk nie goni, czy co to jest? A to jest jakiś żul. <laughs> Tam o, tu jest moja reszta itemków. O Boże, Boże, co tam jest? Lis, Boże, a co tam to jest? Cześć, lisku. Ja cię nie uderzę, to ty mnie też nie uderzysz. Mały słonik, ale słodziak. Tam, to tam, tam pójdziemy w następnym odcinku. Nie, nie tam. W następnym odcinku pójdziemy tam. Dobra, przestań. Koniki, osiołki, pty. A to jest Gigapolana. Chyba. To jest takie małe, niektóre są takie duże. A tam... A, to tu są jeszcze. To ja tych nie widziałem. To słuchajcie, jak tam przejdziemy, a to przyjdziemy Co mi tu pierdzi? Fur, co to jest? Co to jest? What the fuck? <laughs> Koza! A to jest mucha. Boże, jakie to jest zjarane. Ja popycham. Ej, sorry teraz za ten szum. Nie wiem, czy go słychać, ale jak tak, to przepraszam. O, Flappy Bird. Wow. Boże, grzechotnik. Boże, to jest grzechotnik. Chryste, panie. Co ta gra nie wymyśli? Kurde, grzechotnik mnie goni. Jeśli mnie goni dalej, to uciekam. Fuck, goni, goni, goni mnie grzechotnik. Fuck, fuck, fuck. Goni mnie jeszcze? Dobra, już mnie nie goni. Zrezygnował z pościgu 2 na 2. Nie, zrezygnował z mojej ucieczki 2 na 10. Myślę, że mnie nie zaatakuje. Jakie gówniane gówno mnie zaatakowało. Kurde, co to ma być za gra? Kurde, jakiś wąż mnie kurde goni. A, po co ja to temu Creatures kurde wgrywałem, ale dobra. Będziemy powoli chyba kończyć z tym odcinkiem. Nie wiem, ile nagrywamy. Nie zwróciłem uwagi na to. 7 minutek. Chyba, nie wiem. Albo nie wiem. Zaraz sobie sprawdzimy. Schowam. Zaraz sobie sprawdzimy. O, już 11 minut. Powoli trzeba kończyć. Tak. Pożegnam się w tym samym miejscu, a w następnym odcinku znajdziemy się w magiczny sposób tam. Tak. Po prostu zbudujemy sobie takie słodeczki, ale to poza odcinkiem już dozbierał surowce itp. Się namęczę tutaj bardzo dużo. No więc pożegnamy się może. Pa, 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 ale jeszcze muszę zobaczyć. Zły grzechotnik. Jeszcze zobaczę, czy to... Wow, co to było? Klatkuję. A co to jest? Kotek. A co to jest za skunksica?
Nie wiem, co to jest. Wiecie, jak to wygląda. Dobra. Ale nie na odcinku, bo jeszcze jakieś małe dzieci będą oglądać i będzie źle. O, ty, to tam jest jeszcze dalej. Wiecie, ile nam to odcinków zajmie. Tutaj ja sobie zobaczę poza odcinkiem. No i już się pożegnamy. Pa, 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 pa. Już się żegnaliśmy 1000 razy, ale pa, pa. Żegnamy się z państwem. Pa, pa, pa.